Witam Cię 30 kwietnia, w środę. Dzisiejszy temat afirmacji to hojność i dzielenie się bogactwem. Zaczynamy. Hojność jest moją naturalną cechą. Cieszę się, mogąc dzielić się tym, co mam. Każda moja decyzja o podzieleniu się jest wypełniona miłością i radością. Obfitość moja rośnie, gdy dzielę się z innymi. Dzieląc się, przyciągam jeszcze więcej bogactwa i obfitości. Moje życie jest pełne hojnych aktów, które wracają do mnie w obfitości. Z wdzięcznością dzielę się swoją wiedzą, czasem i zasobami. Obfitość w moim życiu wzrasta, im więcej dzielę się z innymi. Dzieląc się, wzmacniam pozytywny przepływ energii. Mam wystarczająco dużo, aby dzielić się z innymi. Moje dzielenie się przyciąga jeszcze więcej dobrobytu.
Z radością pomagam tym, którzy potrzebują mojego wsparcia. Przyciągam do siebie dobro. Dzieląc się, wnoszę do świata więcej miłości i radości. Moja hojność jest źródłem pozytywnej energii i obfituje w moim życiu. Pamiętaj, że hojność nie tylko polega na dawaniu pieniędzy, ale także na dawaniu czasu, uśmiechu, pomocy i wsparcia w trudnych chwilach. Zrób to z radością i otwartym sercem. Mówiła Iwona Gałus.